Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dzień z kilku powodów. Pierwszy powód to jest taki, że mamy piękną pogodę. Słońce świeci, ptaki śpiewają, ja jestem w lesie. Z kolei następny powód jest taki, że dzisiaj swoje urodziny obchodzi Grzegorz Stróżniak, założyciel zespołu Lombard, multiinstrumentalista, autor tekstów, lider tego zespołu i przede wszystkim człowiek, który tworzy historię muzyki rockowej w Polsce. Jego zespół, zarówno jak i on, stali się legendą, już legendą naszej sceny rockowej. Dlatego przede wszystkim chciałbym złożyć Grzegorzowi Stróżniakowi, korzystając z okazji, że jestem w lesie, najserdeczniejsze życzenia z tej okazji, z okazji urodzin i powiem tak, fajnie, że jesteś, dlatego że stworzyłeś kawał, olbrzymi kawał polskiego rocka, który zapisał się w kanonach tej muzyki i stworzyłeś historię, która tworzy się dalej. Tworzy się dalej poprzez inne zespoły, które biorą przykład z Lombardu, jak i przez twoją dalszą działalność w Lombardzie, przez twoje nowe projekty. Dlatego bardzo się cieszę, że miałem okazję ciebie osobiście poznać i chciałbym ci złożyć życzenia od całej ekipy niezależnego kanału rockowego WzRock oraz wszystkich tych, którzy nas w tej chwili oglądają oraz tych, którzy będą nas oglądać kiedyś tam. Więc jeszcze raz wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, pracuj, abyśmy mogli podziwiać i cieszyć się Twoją twórczością, a jednocześnie chciałbym przypomnieć, że jutro, 1 maja o godzinie 17:59 na niezależnym kanale WzRock na YouTubie odbędzie się premiera naszej rozmowy, która została zarejestrowana w resursie podczas waszego występu. Więc jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Baw się dobrze, Nie zapominaj o nas. Trzymaj się cieplutko, dużo zdrówka, bo to jest najważniejsze, bo jeżeli będzie zdrowy, to i my będziemy cieszyć się Twoją twórczością. Wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz. WzRock TV Ciebie pozdrawia. Życzę Ci wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Trzymaj się.
Nie zamieniaj serca w twardy głaz, póki jeszcze serce masz.